Moim i waszym gościem jest Marek Surmacz, Główny Inspektorat Ochrony Środowiska. Kłaniam się serdecznie.
Witam, kłaniam się również. Może dwa słowa o, o Głównym Inspektoracie Ochrony Środowiska. Jesteśmy urzędem i reprezentującym Inspekcję Ochrony Środowiska. Bardzo istotny element administracji państwa zaangażowanej w tej chwili w zarządzaniu kryzysowym. Bo przecież nikt nie ma wątpliwości, że w tej chwili wszystko, co dzieje się wokół tej pandemii, ma najistotniejsze znaczenie właśnie dla tego celu głównego, żeby jak najszybciej wygasić zakażenia, które dzisiaj są już wystudzone, a niedawno jeszcze mogły, mogły mieć charakter powszechny. No i ochrona środowiska, czyli inspekcja, inspektorzy wojewódzkich inspektorów ochrony środowiska na obszarze całego kraju nadzorują przestrzeganie przepisów o postępowaniu z tym wszystkim, co pozostaje po obsłudze sanitarnej, szpitalnej, domowej, kwarantannowej, a mogłoby się ewentualnie przyczynić do pogorszenia stanu środowiska. Więc stąd i przepisy nadzwyczajne, i zasady stosowania przepisów nadzwyczajnych, uprawnienia dla gospodarzy administracji rządowej w województwie, czyli dla wojewodów w tym zakresie także. No i prosiłbym właśnie nasłuchiwać komunikatów także wojewody w tym zakresie i wojewódzkich inspektorów ochrony środowiska co do sposobu postępowania z odpadami po prostu. Bo wbrew temu, co wielu sądzi, gdyby takich służb komunalnych, gminnych, odbierających od nas, a innych służb, które są przygotowane do, profesjonalnie do odbierania odpadów niebezpiecznych, szpitalnych, poszpitalnych, sanitarnych nie było, to łatwo sobie wyobrazić skalę wszechogarniającego nas i bezpośrednim sąsiedztwie składowanego, składowanych różnych odpadów i z tego wynikających oczywiście zagrożeń także epidemicznych i sanitarnych. Dlatego przestrzegajmy, przestrzegajmy zasad. Ja bym apelował do, do młodych ludzi przede wszystkim o to, żeby, żeby robili to, co, do czego są przyzwyczajeni na co dzień, bo przecież mamy takie wrażenie, że epidemia dzieje się jakby obok nas, my jesteśmy we własnym domu, staramy się normalnie funkcjonować, normalnie żyć, staramy się rzadko, ale większe zakupy dokonywać do, do momentu, gdyby, gdybyśmy się znaleźli w sytuacji, czego oczywiście nikomu nie życzę, zagrożenia epidemicznego, czyli ktoś z naszych członków rodziny mógłby mieć kontakt, zarządzono by wobec niego kwarantannę, wtedy już postępowanie Staramy się być ostrożniejsi w postępowaniu. Nic nadzwyczajnego. Państwo w swoich rygorach i, i, i obowiązkach na nas naprawdę niezbyt wiele narzuca. Tylko tyle, żebyśmy byli ostrożni, dbając o siebie, o swoich najbliższych, o rodzeństwo, rodziców, dziadków w domu przede wszystkim, bo to jest grupa najpo-, najpoważniej zagrożona, a zależy nam na zdrowiu przecież dziadków, bo oni są częścią naszego codziennego dobrego życia w domach, w rodzinach. Więc tylko dbajmy, dbając o siebie, dbajmy o, o innych. Ja tak szeroko bym nie patrzył, dlatego że nagle to wszystko, co wielkie, zamyka nam się w tej chwili w czterech ścianach. Wszystko, co najważniejsze, zamyka nam się i ogranicza do, do czterech ścian. I mniej może jako inspektor ochrony środowiska, bo, bo z tego naszego bytowania codziennego, dobrego bytowania, nic specjalnego zagrażającego środowisku wyniknąć nie może. Wchodzimy w piękny okres wiosny, słońca za oknem, kwitnących pierwszych krzewów, drzew, kwiaty kwitną. Więc starajmy się w, w tym czasie, kiedy jesteśmy w domu, być po prostu sobą. Ja wiem, że to jest dość nadzwyczajna <laughs> sytuacja, bo tak, telewizor, internet, smartfony, Skype dołączy, międzyrodzinny jak najbardziej wskazany, między bliskimi, ale nagle, nagle zaczynamy dysponować w rodzinach dużo więcej czasu, gdzie wcześniej szybko się mijaliśmy, dzisiaj jesteśmy wszyscy razem z wyznaczanymi obowiązkami. Starajmy się jak najwięcej czynności wykonywać wspólnie. Mamy dziadków, mamy babcie, mamy łącza internetowe, które wykorzystujmy. Przecież chcemy też uczestniczyć w dziś rozpoczętym Triduum Paschalnym. Starajmy się, starajmy się przecież też wyciąć czas na, że tak wyciszenie, na skupienie właśnie przy transmisji. Transmisji w internecie jest pod dostatkiem z różnych, z różnych nawet najmniejszych kościołów parafialnych, więc wybór jest bardzo duży, to jedno, ale najistotniejsze to korzystajmy z bliskości i obecności wszystkich ze wszystkimi. Korzystajmy. Zobaczmy w tej, w tej bliskości, w tej obecności wymuszonej trochę to, co się może, może się nie powtórzyć w przyszłości w ogóle, bo skończy się ta pandemia. Wszystkim będziemy życzyć zdrowia, oczywiście, jak zawsze, przy okazji świąt wielkanocnych i Za jakiś czas każde, każdy z członków, każdy z członków rodziny będzie inaczej wspominał ten trudny czas. Inaczej zapamięta go pięciolatek, ośmiolatek, dwunastolatek, inaczej pamięta go młody człowiek dziewiętnasto-dwudziestoletni. Każdy z nich na pewno zapamięta ten czas. I żeby go zapamiętał dobrze, i żeby zapamiętał też swój udział w tym. I obecność pod dostatkiem dziadka, babci. Skłońmy to do tego dziadków i babcie, do czego nie mieliśmy czasu wcześniej. Niech nam trochę pokażą życia historycznego. Niech nam, niech nas zajmą opowiadaniem. Pójdźmy razem do kuchni. Zróbmy razem wspólnie jakieś potrawy. Namówmy dziadka, szczególnie babcię, żeby przygotowała jakieś ciasto, które było tradycyjnym ciastem bardzo dawno temu, a dziś jej już zbyt mało czasu jest na to, żeby poświęcić go na, na przygotowanie czegoś specjalnego. Jest okazja do zbliżenia się, bycia ze sobą po prostu razem. Ja jestem człowiekiem już letnim, więc pamiętam swoje młode lata, dziecięce lata. To święta mi się kojarzą jako, jako, jako ministranta służby ołtarza rozpocząłem w szóstym roku życia w parafii Świętego Krzyża w Gorzowie. Zawsze pamiętam święta jako, jako właśnie uroczyste, religijnie. Zapamiętałem też zapachy domu tamtego czasu, więc i pamiętam to na długie całe życie, więc każdemu <laughs> doradzam właśnie taki sposób spędzenia tych świąt, żeby bardzo długo nam w pamięci pozostało to wszystko, co miłe. Starajmy się w tych warunkach, w których jesteśmy, starajmy się. Na przykład wykorzystanie środków techniki i łączności. Dziś dla młodego człowieka znalezienie adresu mailowego do swojej parafii nie stanowi najmniejszego problemu. Składajmy sobie życzenia, skonfigurujmy, zmontujmy pocztówkę ładną z życzeniami, wyślijmy do swoich duszpasterzy, żeby oni odczuwali obecność swoich, swoich wiernych. Zresztą ja mam przekonanie takie, bo staram się codziennie, w tej chwili właśnie codziennie uczestniczyć w różnych transmitowanych częściach, to łatwo zobaczyć, że w niektórych modlitwach różańcowych, na przykład wieczornych, uczestniczy na przykład zdecydowanie więcej niż tysiąc osób i to aktywnie uczestniczy, uczestniczy w tej modlitwie. Czasami takie mam wrażenie, że to, co było codzienne i mniej obecne, w tej chwili przez, za pośrednictwem internetu staje się tak powszechnie dostępne i dla każdego na kuli ziemskiej, że z najdalszych zakątków świata można uczestniczyć w jakiejś uroczystości, na przykład w małym wiejskim kościele parafialnym, którego ksiądz zdobył subskrybentów tysiąc na, na YouTubie i prowadzi na żywo transmisję. No to, to się dzieje dzisiaj, więc Od nas samych zależy, jak, jak będziemy uczestniczyć i jak sami wprowadzimy się w nastrój, w nastrój przeżywania właśnie Świąt Wielkanocnych.
A to mówił Marek Surmacz, główny, z Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Uprzejmie dziękuję również i wesołych świąt życzę, błogosławionych świąt.